Wraca najlepsza Liga Świata. Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Krystian Mazur z portalu Tylko Ekstraklasa. Zapraszam na Granatowo Bordowy Flesz. W tym odcinku zapowiemy sobie, czego należy spodziewać się mniej więcej po Pogoni Szczecin w sezonie 2025/2026, zarówno na ligowym, jak i pucharowym podwórku oraz zapowiemy sobie mecz pierwszej kolejki pomiędzy Radomiakiem a Pogonią Szczecin. Zapraszam. Na pewno jeśli chodzi o ten sezon, to Pogoń Szczecin, jej celem nadrzędnym jest to, żeby zakwalifikować się do europejskich pucharów, bo Pogoń w ostatnim czasie wyrobiła sobie taką markę na polskim podwórku, że nie może pozwolić sobie na kolejny sezon bez europejskich pucharów. I to jest według mnie celem minimum, który zadowoli każdą ze stron ze szczecińskiej społeczności. Oczywiście marzeniem byłoby wsadzeniem jakiegoś pucharu do gablotu. Wydaje się, że najprostszym rozwiązaniem będzie ta ścieżka właśnie pucharowa i może w myśl powiedzenia do trzech razy sztuka Pogoń po raz trzeci dostanie się na narodowy i tym razem napisze swoją piękną historię, na którą zarówno kibice, piłkarze, jak i zarząd czekają już od tylu lat. Przechodząc do spotkania pierwszej kolejki pomiędzy Radomiakiem a Pogonią w Radomiu, to należy wspomnieć, że Pogoń udaje się na bardzo, ale to bardzo niewygodny teren, bo już w poprzednim sezonie portowcy przekonali się, że ten Radomiak, który na papierze wydawał się troszkę słabszy, to jednak potrafił pokazać pazur i napsuć krwi, bowiem Pogoń tylko dwóm przeciwnikom w poprzednim sezonie nie potrafiła strzelić bramki i jedną z tych dwóch drużyn był właśnie Radomiak. I to właśnie ten dwumecz z Radomiakiem, te dwie porażki miały decydujący wpływ na to, że portowcy nie sięgnęli po ten brązowy krążek. No, zadra w sercu pozostaje, zarówno zadra po tym, jak Pogoń nie sięgnęła po brązowy medal, jak i zadra po tym, że drugi finał Pucharu Polski z rzędu niestety był przegrany. Ale to jest nowy sezon, nowe nadzieje, nowe transfery, nowy zarząd i miejmy nadzieję, że piłkarze z tą nową energią udanie rozpoczną sezon. Na pewno z ciekawością przyjrzymy się nowym nabytkom. Szansę debiutu będzie miał choćby Marian Huża, Jose Pozo czy Paul Mukairu. Niestety z przyczyn zdrowotnych w ostatniej chwili do Radomia nie udał się Mur Ndiaye, a Musa Juwara niestety z uwagi na drobny uraz jeszcze nie jest dostępny dla trenera. Miejmy nadzieję, że Kamil Grosicki i Efthymis Koulouris wraz ze swoimi kolegami postarają się, by udanie rozpocząć sezon i rozpocząć marsz po marzenia. Miejmy nadzieję, że w następnym odcinku usłyszymy się w dobrych humorach. To by było na tyle w tym odcinku. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!